Dostojewski bardzo znana, popularna postać. I jak go odczytywać, żeby, żeby ten spektakl nadal był czytelny dla współczesnego widza? Pan znalazł ten klucz, spektakl jest nagradzany, jest uznawany przez wielu krytyków jako najważniejsze wydarzenie minionego sezonu artystycznego. Taki widzę.
Właśnie to jest taki problem, bo ja też tak myślałem na początku, tak jak pani, że jak znaleźć, żeby on był czytelny dzisiaj. I w pewnym momencie, kiedy rozmawiałem z moim przyjacielem Cezarym Wodzińskim, filozofem, który zrobił to tłumaczenie do, do, do mojego przedstawienia, on mi powiedział, zmień perspektywę, tak naprawdę wczytaj się w tego Dostojewskiego i jakby, żeby świat dzisiejszy przejrzał się w nim, nie odwrotnie, bo to jest arcydzieło. I tak próbowałem. I dwa lata siedziałem w tekście, w oryginale, w licznych tłumaczeniach. I potem dostałem tłumaczenie, obdarowany zostałem tłumaczeniem przez Cezarego Wodzińskiego, wybitnego filozofa. I próbowałem jakby znaleźć klucz do tego świata, a nie odwrotnie. Oczywiście, że żyję w konkretnym świecie, w konkretnym czasie i te klucze zyskałem, prawda? Zyskałem wraz z rozwojem narzędzi teatralnych i tak dalej. Ale ten spektakl również wynika z jakiegoś mojego procesu twórczego, wieloletniego. Otóż ten świat Dostojewskiego towarzyszył mi przez wiele, wiele lat, już pewnie jakiś czwarty dziesiątek lat, bo to była lektura zbójecka, mówiąc za Mickiewiczem. To była lektura, z którą myśmy, myśmy się wczytywali, pijąc dużo alkoholu i spierając się o najważniejsze rzeczy. Każdy z nas był Iwanem, Aloszą, ale też i starym, ale też i Smierdjakowem. Kobiety marzyły, żeby być Gruszą oczywiście, tą. Marzyło wiele aktorek, prawda, żeby grać Gruszę. I, i myślę, że to jest ten tekst taki na miarę szekspirowskich tekstów, taki sam jak szekspirowski, i on należy do świata naszego, prawda? Czyli my możemy ciągle językiem Dostojewskiego, dialogami Dostojewskiego opisywać nas. I to są najlepsze, jeden z najlepszych dialogów w piśmiennictwie w ogóle światowym, bo to nie jest gadanina, tylko spór, spór racji. Proszę sobie wyobrazić, że właściwie Dostojewski wyposaża takie argumenty postaci, które wydawało się, że ich nie lubił, ale my nie wiemy, po której stronie jest racja Dostojewskiego. Mało tego, tak naprawdę czytając koniec powieści, tak naprawdę nie wiemy, kto jest odpowiedzialny za śmierć, bo być może, że to rękami Smierdjakowa, ale tak naprawdę całe to miasteczko, które się nazywa Skotino Prigonis, powiedzielibyśmy, że to jest takie jakieś miasteczko, gdzie jest pęd bydła, jest odpowiedzialne. I potem Iwan, który z rozpaczą mówi, wszyscy chcecie śmierci ojca, jakby współoskarża. To wielki tekst ciągle i pracując nad arcydziełem trzeba tylko patrzeć, żeby no, arcydzieło nas nie ośmieszyło, nie przygniotło i to jest najważniejsza ta relacja z arcydziełem.